Matura może wykończyć. Wiem z doświadczenia. Sam przez to przechodziłem. Obsesyjne pragnienie studiowania na prestiżowej uczelni potrafi odebrać człowiekowi rozum. Centrum Nauki Kopernik. Pod biblioteką UW, jako jedyna jest otwarta 24/7. Jak już się dostanę, to będzie fajna historia. Ten blondyn z nieuczesanymi włosami to byłem oczywiście ja. Natomiast kilka lat temu popełniłem wiele błędów, ponieważ nie miałem wtedy odpowiedzi na pytania, które mnie nurtowały. Ale wiedziałem jedno, że dostanę się na wymarzone studia, czyli Uniwersytet Warszawski. I to się udało. Napisz w komentarzu, jakie pytania Ciebie nurtują. A ja nagram na to rolkę, film na YouTubie, cokolwiek, aby odpowiedzieć na to pytanie, żebyś poczuł się pewniej. Dzięki.